Obserwowanie natury i rządzących nią praw było dla ludzi minionych epok sposobem pozyskiwania wiedzy o świecie. Natura była wyjątkowym nauczycielem, jak również źródłem zjawisk w owych czasach niepojętych, sytuowanych więc na granicy magii i rzeczywistości. Podziw i cześć, jakimi ją otaczano, miał przełożenie na powstawanie licznych legend, baśni, powiastek i wierzeń przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Część z nich zachowała się aż do współczesności, a ludowa mądrość w nich zawarta pozostaje wciąż aktualna, dlatego cenne są wszelkie inicjatywy pomagające uchronić ją przed zapomnieniem. Taką inicjatywą jest na przykład publikacja książki Dzikie mity, której autorka dokonała wyboru najciekawszych jej zdaniem motywów z wielu kultur świata, zapraszając czytelników w podróż po całym globie. Mamy tutaj wierzenia i legendy o naturze z różnych czasów i miejsc, tak odległych jak Norwegia, Japonia czy Chiny. Są tu legendy celtyckie i indyjskie, mity greckie, egipskie czy polinezyjskie. Ale nie tylko. Formuła książki składającej się z króciutkich akapitów powiązanych tematycznie pozwoliła zebrać multum ciekawych informacji zachęcających dzieci do dalszego poznawania danego kraju i jego folkloru. Jest więc o czym podyskutować z dzieckiem przy tej lekturze. Daje ona mnóstwo pretekstów do tego, by wracać do konkretnych jej fragmentów i odnosić je do przykładów z realnego świata. Wszak do dziś można zobaczyć irlandzkie drogi wytyczane tak, by omijać skupiska głogów uważanych za miejsce spotkań wróżek. Owce skupiają się w grupie, stojąc tyłem do kierunku, z którego nadejdzie śnieżna zamieć, a mewy, naprawdę, tak jak spostrzegli to już ludzie przed wiekami, gromadzą się przy brzegach, gdy zanosi się na burzę. Ta lektura uświadamia czytelnikowi, jak rozległą wiedzę o przyrodzie wynikającą z cierpliwych obserwacji zdołali zgromadzić ludzie minionych pokoleń, a świadomość tego, jak trafne były to spostrzeżenia, budzi podziw i szacunek dla ludowej mądrości. Recenzję książki napisała Wanda Pawlik, czytała Agnieszka Kantaruk.